Yo, siemano, z tej strony Michał Supreme. Krytybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, a, a potem filmem będzie pięć tysięcy łapek w górę. Piosenka Życie jest piękne. Vito i Bella. Nieprawdę żyć, tobie zawsze być. Jak rodzina, to ta miłość będzie trwać. Prawdę żyć, tobie zawsze być. Rodzina, ta miłość będzie trwać. Prawdę żyć, przy tobie zawsze być. Rodzina, to ta miłość będzie trwać. Prawdę żyć, przy tobie zawsze być. Rodzina, to ta miłość będzie trwać. Miłość będzie trwać. Wiemy miłości, będą cię kochanie, miłości. Tylko rozglądam, podaj się z wszystkim suma. Nie będzie, kiedy miecie, to nie wiecie, robię swoje drogą własną, ignoracją, że uczuć, komentarze, robię wiesz, żeby robię wszystko. Robita, kolej kuli, kiedy odbicie woli, zmieniacie nasze życie. Robię uczucia, w uczuciach, naprawdę żyć, tobie zawsze być. Że nas to ta miłość będzie trwać. Naprawdę żyć, zawsze być. Nas miłość będzie trwać, miłość będzie trwać. Mówię jak królewna i książę, ka onak, do książek. Erką. Dał, że dzień dali, ale a mi bawił, był miłości, legendy krożą miłości, chliwość, to jest coś Roman, powiedz, twoje serce nie potrafi, to pole magii, tylko które kochasz, bardzo żyć, tobie zawsze być, zagrozi nas, to ta miłość będzie trwać. Nieprawdę żyć, przy tobie zawsze być. Grozi nas, to ta miłość będzie trwać. Prawdę żyć, tobie zawsze być. Grozi nas, to ta miłość będzie trwać. Nieprawdę żyć, zawsze być.
Sprawdzi, na to ta miłość będzie trwać, będzie trwać.